Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Rebirth Champions Ultimate. A dzisiaj sobie powiemy, jak zacząć w Rebirth Champions Ultimate, ponieważ to nie jest takie łatwe, jak się myśli. Generalnie trzeba myśleć, myśleć, wiem, że to jest bardzo trudne, trzeba myśleć, no i tak dalej. Za chwilę wam to pokażę, ale przed tym ta osoba wygrała konkurs o Eternala. Ale przejdźmy już do odcinka. Więc tak, żeby zacząć, najpierw trzeba, kurde, zrobić jedną rzecz. Najpierw, najlepiej by było kupić free autoclicker, ponieważ jakby to wam pomoże totalnie, dosłownie, i najlepiej zostawić sobie. Tego nie kupujcie jak na razie. Tego jak na razie nie, to możecie potem kupić. Skupcie się na Rebirth Buttonach oraz Luck Multiplier. No i peta nie? I tak dalej. Po prostu wszystko kupujcie najlepiej, nie? Ale jak na razie bez tego, jak na początku. Generalnie. Jeśli chodzi o jajka, to dołączcie sobie do grupy Powerful Studio, aby otwierać więcej jajek. Tutaj będziecie mieli screena tej grupy. No, więc tak zaczynamy tutaj na pierwszej ekranie, na pierwszej krainie. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o tą krainę, no to najlepiej to ogólnie zostawcie tą, ogólnie jeśli chodzi o tą farmę, czy się ją opłaca robić? Opłaca się. Macie, musicie tutaj, fajnie jakbyście to ulepszali, bo macie darmowe te grape'y, macie apple i tak dalej, i tak dalej. Więc tak zróbcie. Więc tak, przejdźmy dalej. Jesteśmy na piramidzie. Ogólnie powtórzę się kolejny raz. Pójdźcie sobie tutaj, tutaj. No i tutaj macie nowy właśnie tutaj, ale nie będę się na tą mechanikę aż tak rozwodzić, po prostu jak będziecie mieli więcej tych ticketów, to możecie sobie potwierać. Jeśli chodzi o to, to kupcie sobie najpierw auto Rebirtha. Tego nie kupujcie, bo już będziecie mieli w upgrade'ach, więc zostawcie. Więc tak. Lower PT. No ogólnie tutaj najlepiej po prostu kupcie na początku to i tak dalej. Wszystko kupcie z tego, potem możecie kupować dalej. Przejdźmy sobie na kolejną krainę, jaką jest Nuclear. Jeśli chodzi o tą krainę, no to tutaj mamy Toxic Machine, nowa maszyna do przerabiania petów, Nuclear Chest, no i tutaj za bardzo nic nie ma. Atlantis. Jest tutaj nowa maszyna, ponieważ jest to Aura Machine. Ogólnie jeśli chodzi o to, to otwieracie sobie te aury, bo naprawdę dużo dają na przykład. Nie? Możecie sobie tutaj przerabiać aury na lepsze. Jeśli chodzi o to, jaką ja mam aurę, no to ja mam aurę Już wam pokazuję. To nie to widzowie. Aura. Mam glitch aura, ogólnie taka. To jest dosyć okej chyba aura. Idziemy dalej. O, no i właśnie tutaj się zaczyna kopanie, w sensie kopanie, rąbanie drewna. Widzowie, jeśli chodzi o to drewno, opłaca się rąbać, bo możecie dołączyć do klanu i musicie wpłacać do tego klanu. A jeśli mówimy już o klanie, widzowie, to właśnie otworzyłem klan, do którego możecie dołączyć. Piszcie do mnie na PV, macie w opisie też linka do Discorda, widzowie, więc piszcie do mnie. Macie linka w opisie. Więc ogólnie trochę poszliśmy do góry, mamy 23 level. Ale dalej brakuje nam osób, więc musicie dołączyć. Proszę was o dołączenie, naprawdę. No tutaj dużo ulepszyliśmy, na przykład mamy tutaj Noella mamy. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy trochę tyle upgrade'ów. Tutaj widzowie jeszcze mamy. Pójdźmy sobie tutaj, no tutaj mamy jeszcze rzeczy. Mamy tutaj krzesełka, mamy takie do tylu. Możemy sobie oczywiście ulepszać. Pójdźmy dalej, mamy amulet, mamy słaby. Mamy fire, a zbieramy teraz na Safira. To jest klanowy shop, to tam wiecie, upgrade, to wiadomo. Weekly questy, mamy dekoracje będziemy musieli. No i tutaj odblokowaliśmy ten room właśnie z eventami, które będziemy robić na pewno. Dobra. Ale przejdźmy właśnie do tego Kingdoma. Tutaj macie siekierki ogólnie. Jeśli chodzi o to, macie tutaj siekierki. Ja mam najlepszą, ale wy po prostu sobie upgrade'ujecie tą siekierkę. Jeśli chodzi o to, jak się, kurde, używa siekierki, po prostu tutaj bierzecie, wy będziecie mieli taką siekierkę i potem po prostu robicie drewno. Drewno nie tutaj tylko się robi, tylko na różnych krainach się robi. Tutaj na przykład. Więc tak. Pójdźmy dalej. Dalej jest kraina. No tutaj za bardzo nic nie ma, oprócz tego pokoju, ale to już może później zobaczymy. I jest kolejna kraina, jaką jest, żeby się tutaj nie pomylić, powiem wam, Cave. Tutaj jest nowa mechanika, jaką jest train. Tutaj możecie ulepszać za jakieś tam rzeczy, ogólnie tutaj będziecie mieli różne levele, no i teraz tak. Tutaj macie tak, Basic Traina, Merchant Traina, Mega Traina, Basic Traina, Mega Traina, no i tutaj za bardzo takie rzeczy są. Nie? Jeśli macie, nie wiem, pokazuję. Ancient, gdzie my tu mamy? Nie, o tak, tak, tak. Jeśli macie auto collect trade items, to się to będzie automatycznie odbierać, jak będziecie na serwerze.
Pójdźmy dalej, ponieważ tam jest kolejna nowa mechanika, tym razem na Volcano są ringi. Jak zdobywać ringi? Bardzo proste, po prostu musicie mieć fragmenty, z których na przykład da się zrobić, na przykład pójdźmy sobie teraz na Inferno. Tutaj macie na przykład possible to get from rewards, minigames and X. No i na przykład tutaj macie z no ogólnie to po prostu musicie zdobywać. Teraz kolejna kraina, tutaj spadłem. Już widzowie, po coś oczywiście nie wyszło. Dobra. Jest Heaven, tutaj są craft, możemy te smoothie craftować. I tutaj są Angel Questy, które jak zrobicie, dostaniecie hoverboarda, wam pokazuję. Jak klikniecie Q, to tutaj będzie do nieba lecieć. Zobaczcie sobie. Jesteśmy w niebie. Boost Spin One możemy sobie teraz otworzyć, chociaż dobra, otwórzmy sobie. Zakręćmy w sensie. No i Dropolak, to jest tak średnio bym powiedział. Cloud Chesta mamy eggi lepsze. No i to tyle w sumie z tego, więc sobie wyjdziemy z tego za pomocą tak. I nas tutaj nie ma, widzowie. Więc na tyle z tej jeszcze są eggi, tutaj wiadomo. Teraz kolejna nowa mechanika, jaką jest Master. No i jeszcze tutaj kolejna mechanika, czyli będzie można patrzeć. Możemy sobie skraftować po prostu tak, Apple tak samo, ringi, tutaj fragmenty. No i tutaj możemy sobie skraftować. Masterki. No i tutaj po prostu macie masterki. Wiadomo, jak to chyba działa, każdy wie, o co chodzi. Mamy Circus, tutaj Circus Chesta, tutaj mamy Circus minigame, którego po prostu się tak używa. Rozumiecie? Tak o, pyk, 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 pyk. No i dostajecie jakąś tam tą i dostajecie itemy z tego ogólnie. Tak to działa. Lumberjack, kolejna nowa mechanika. Macie tutaj ogólnie, możecie sobie wybrać. Ja już tutaj wybrałem, a tam będziecie mieli do wyboru różne rzeczy ogólnie. Możecie sobie awkować, mieć drewno darmowe, nie? Znaczy nie darmowe, tylko będziecie mieli tam za gemy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj macie jungle, na przykład Forge'a. Po prostu klikacie tutaj, będziecie mieli. Nie wiem, ile to kosztuje, no 200 to nie, nie mogę. Drewna za bardzo nie mam. Kolejna mechanika, nowa Steampunk Machine, to po prostu wam na przykład 100, to dostajecie jedną minutę plus 10% gemów. Kolejne tutaj rzeczy to na przykład Dungeon Shop, no to jest dungeony, to tam wiecie, nie będę tam wchodzić, żeby tam tutaj macie jajka, tutaj macie dungeon jajka, po co tam macie dungeony, tak, i wbijacie różne levele. Tutaj ostatnia kraina z tego Worldu. Macie tutaj tak, macie tutaj, no macie widzowie.
Tak, no. Po prostu zwykła kraina. No więc to już będą ostatnie nasze tutaj poczynienia. Tutaj jest Galaxy Machine, po prostu przerabiacie z toksików na Galaxy, to jest nowa ta. Jajka są. Widzowie. O, no i tutaj kolejna mechanika z Space, tutaj macie tutaj to. Macie upgrade'y, macie backpacka, którego po prostu możecie tutaj używać. Jak na przykład sobie użyję teraz za 1,5 tysiąca, dostanę teraz coś, uwaga. Secret Relic, to jest fajne chyba, zobaczymy, czy fajne. Backpack, to się to zakłada i to jest tak. No 1% nie za dobrze, ale okej. Ja sobie zostawię tak, jak mam. Idziemy, idziemy. No tutaj za bardzo tylko to. Widzowie. Global Goals, no to są po prostu takie boosty, jakby domowe boosty. No i kolejny world, idziemy na kolejnego worlda. No tutaj za bardzo nic nie ma, tylko tam macie do skraftowania takie. Zobaczcie tutaj. Tutaj, tak, no mówię, tutaj za bardzo widzowie nic nie ma. To się tutaj szło chyba. Dobra. Tutaj za bardzo na tej krainie nic nie ma. Tutaj macie totema, którego opłaca się naprawdę robić. No wystarczy zadania robić i tak dalej, dostajecie ileś tam procent. No i tutaj jest Aura Forge Machine, po prostu przerabiacie na przykład takie aury Obsidian i dostajecie tutaj Mystic Shardy. Dalej tutaj są same egi, tu nic nie ma, mechaniki żadnej, które wam mogę pokazać. No i tutaj tak samo, o nie, jest Falling Stars, po prostu jak tego użyć, tutaj będą się respić Starsy. Tutaj. No i kolejny film to jest, znaczy <laughs> film. No kolejne tutaj egi, to nic za bardzo nie ma, no i jesteśmy na kolejnym krainie. No tutaj macie, po prostu macie tutaj fishing tak zwany, czyli mechanikę nową. No i tak to wygląda ogólnie. Macie nowe krainy, tutaj za bardzo już się będę się rozwodzić nad tym. Ja wam pokazywałem w tych odcinkach. Teraz jedyną rzeczą, którą pominąłem specjalnie, jest Space Machine Mine Section. Pominąłem specjalnie, bo chcę to wam pokazać. Ogólnie tutaj macie market, tutaj macie jajka, które będziecie musieli blokować, tutaj macie room. Ja tego jeszcze sam nie skończyłem, ale tak to wygląda ogólnie. Pickaxe, tutaj macie ore processor. No i tak to wygląda. Widzowie, jeszcze parę rad dla was ogólnie.
Klanu, najlepiej dołączyć do jakiegoś klanu, nie tworzyć, bo ogólnie trudno się teraz tworzy klany, bo musicie osobę ogarnąć, a teraz dużo osób ma ogólnie dużo rebirthów i w ogóle nie będą raczej chcieli do was dołączyć. Moją radą nie kupujcie nowych jajek, no w sensie tych jajek, co są po prostu w sklepie, bo one są totalnie nieopłacalne, jak według mnie, jeśli chyba, że macie jak dużo i chcecie otworzyć i dropnąć przynajmniej tego Suprema, według mnie jest totalnie bez sensu. Przynajmniej dla mnie. No. Inni mają różną opinię. Nie kupujcie też tego, to jest bez sensu totalnie według mnie w tym sklepie. Nie ma sensu. Jeśli chodzi o prestiż, o co chodzi w nim, za expa z różnych, jakby musicie robić różne aktywności, wtedy dostaniecie expa. Tak to wygląda. Okej. No i widzowie, to na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam, jak to wygląda w ogóle Rebirth Champions i jak to wszystko działa. Widzowie, mam nadzieję, że już teraz wszystko wiecie. Siema widzowie.